Szatan, zło odprawia swoje obrzędy, czy to, czy to w Watykanie, czy to podczas otwarcia tunelu, czy to podczas otwarcia Igrzysk Olimpijskich, czy na różne inne sposoby. Ale kwestią nie jest, że szatan odprawia swoje obrzędy, tylko kwestią jest, co ty, jako człowiek dobry lub jako człowiek wierzący, z tym zrobisz. Czy się poddasz tym obrzędom? Czy je zaakceptujesz? Czy będziesz bić im brawo? Czy je potępisz? Czy je wyrzucisz, odrzucisz? Czy je rzucisz w ciemność, w której powinny zostać? To zależy od ciebie. Dlatego mamy własną wolę. I nieważne, jak wielkie, huczne obrzędy odprawiałby szatan. Nieważne, jak wielkie, huczne obrzędy odprawiałoby zło. Ważne jest, czy ty będziesz aprobować to zło, czy będziesz ku złu przeciwko. I musisz rozum- zrozumieć też sprytne sztuczki szatana, sprytne, sprytne sztuczki diabłów, którzy współpracują z nim, sprytne sztuczki ludzi, którzy mają w sobie zło lub mają w sobie diabłów i współpracują z nim. Podczas olimpiady, otwarcia olimpiady i szatanistycznych rytuałów była tam pewna sprytna sztuczka. Sztuczka polegająca na obrazie ostatniej wieczerzy, gdzie Sztuczka ta polegała na tym, żeby społeczeństwo oburzyło się, co zbezczeszczenia obrazu ostatniej wieczerzy. Ale tu nie chodzi o zbezczeszczenie obrazu ostatniej wieczerzy. Ale złemu o to chodziło, żeby ludzie stawali w obronie obrazu ostatniej wieczerzy, a przecież Bóg powiedział, nie czyńcie żadnych obrazów, bo Bóg gardzi obrazami. Nie wiemy, jak Bóg wygląda, nie wiemy, jak Jezus wyglądał, nie wiemy, jak wyglądali ci, który, którzy są przedstawiani na obrazie. Natomiast możemy wiedzieć tylko, że ci, którzy są na obrazie ostatniej wieczerzy, to są zwykli ludzie, którzy pozowali do tego obrazu. Skoro to są zwykli ludzie, którzy pozowali do tego obrazu, to ten obraz nie jest sam w sobie niczym szczególnym, niczym ważnym. To jest tak, jak byłby to obraz, gdzie wy byście pozowali do tego obrazu i zostali namalowani na nim. Albo wasza rodzina, albo ktoś znajomy, ktoś z pracy. Może nawet zła osoba pozowała do tego obrazu. Natomiast co tu jest ważne w tej sprytnej sztuczce szatana, zła? Tu jest ważne, że jest to nie atak na obraz i osta- obraz ostatniej wieczerzy i ostatnią wieczerzę, tylko jest atak na wiarę, na to, że wierzymy w Boga, na to, że jesteśmy z Bogiem, że jesteśmy silni w Bogu. Na to jest atak. Niezależnie od religii, niezależnie jak wyznajemy Boga, oczywiście pomijając religię. Ale pomijając religię oczywiście z tego względu, że religie niosą i zło, i dobro. Natomiast tam też są ludzie, którzy wierzą w Boga. I to jest sprytna sztuczka szatana, na którą nie dajcie się nabrać, żeby bronić obrazu, na którym są obce osoby, A tylko dlatego obraz ma jakieś znaczenie, że na nim, na, na nim umieszczono nazwę Ostatnia Wieczerza i napisano, że tam na obrazie jest Jezus. Gdyby tam napisano całkiem co innego, że jest to po prostu zebrali się zwykli ludzie, żeby zjeść w jakimś pałacyku i, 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 i ten, co ich zaprosił, wstał i, i częstował ich jedzeniem, ten obraz nie miałby takiego znaczenia. A przecież tam są zwykli ludzie. Bo nie wiedząc, jak wygląda Jezus, nie możemy go namalować. Nie wiedząc, jak wyglądali ci przy, przy ostatniej wieczerzy, nie możemy ich namalować. Do obrazu zawsze pozują jakieś osoby, czy to ze szkoły malarstwa, czy to, nie, czy to z otoczenia, pozują jakieś osoby, Zwykły, zwykli ludzie. Nie brońmy zwykłych ludzi. Nie zajmujmy się obrazami, rzeźbami, które nie mają nic powiązanego z Bogiem, nie mają nic powiązanego z Jezusem. Zajmujmy się Bogiem i Jezusem, tak jak powinniśmy się zajmować, i brońmy tej wiary, która jest prawdziwa, słuszna, niezakłamana i która jest właściwa. Wiary bezpośredniej w Boga.